Witam bardzo serdecznie. Kutry rybackie w Sopocie. Codziennie świeża rybka. Jest restauracja, serwuje wszystkie ryby, które można tutaj dostać. Świeżutkie, złowione. Jak widać, co wypadnie, to ptaki od razu złapią. Gorąco polecam wycieczkę, trzeba obejrzeć. Te kutry są naprawdę wielokolorowe. Sopot 6, Sopot 8. Panowie tam jeden wyciągają, ale chyba im coś się nie uda i będą go jednak wodować. Tu mamy kuter taki już wyciągnięty na brzeg. Mewy sobie siedzą, rywitwy. Cały sprzęt do połowu ryb. I takimi to oto statkami wodnymi przypływają do nas świeże rybki codziennie rano. Codziennie dostawa. Można obejrzeć, jak to wygląda z bliska. Tam w tle są zwodowane kutry. Jest ich bodajże 4, Sopot 5, 6, 8, 15. Przymocowany stalową liną, żeby nie uciekł, nie przewrócił się, nie zsunął. Nie są to duże statki, ale potrafią naprawdę dużo fajnych smakołyków przywieźć. Tam w tle panowie wodują kuter. Coś tam im nie bardzo działa. Trochę trzeba podciągnąć, poluzować. W przyspieszonym tempie, jak widać, panowie się uwijają, kładą podkłady, prawdopodobnie, żeby śruba nie walnęła w dno. No ale w końcu im się